No, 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 my different.
Okay, you speak English?
Okay.
No.
A little no good.
Okej.
Oh,
Trzymaj mu głowę, niech on tak leży, tak jak mu wygodnie, ja go kryję kocem. Co się dzieje?
I don't know. I English.
Epilepsy.
No, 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 my different.
Okay, you speak English?
Okay.
No.
A little no good.
Okay.
Okay.
Co się dzieje?
No zobaczyłem, że on tak telepie się.
Okay, relax.
Oh.
We care about, I am paramedic. Okay, thank you very much.
Okay, okay, okay. Thank you.
Że leży się telepie, nie ma z nim kontaktu.
Oh, oh.
Dobra, dobra. Okay. No water, no water.
Okay, okay.
Thank you very much. Dobra, zakładaj rękawiczki. Słyszysz mnie? Halo? Powiedz, co się dzieje? Co? Powiedz, przyjacielu, co się dzieje? Chorujesz na padaczkę? Chorujesz. A teraz miałeś padaczkę? Dobra. Mogę cię zbadać? Jestem ratownikiem medycznym. Pozwalasz się zbadać? Dobra. Dobra. To chodź się wysuń stąd. Dobra, przejmij stabilizację jego głowy. Oprócz tej głowy coś ciebie... Trzymaj, trzymaj mu głowę. Samą głowę. O. Tu cię boli. Uderzyłeś głową. A tu cię boli. Tu? Noga, zaraz zatrzyma tutaj. Tu też ok, dobra. Zatrzymy tą nogę. Dobra. Teraz rączkę. Dobra. Tu coś się boli?
Ale nie masz żadnych owrzodzeń na, na nogach, nie masz. Dlaczego cię boli? A od kiedy cię boli? Nie wiesz, od kiedy cię boli? Nie, trzymaj mu głowę, niech on tak leży, tak jak mu wygodnie, ja go kryję kocem. Dobra, trzymaj to. Możesz dwie ręce użyć, możesz. On nie drga, możesz użyć. Uwaga! Siema, doktor. Chodaka. Wiadomo jaka tamta pani wzywała. Cześć. Że zadrgał. Uderzył głową tyłem o trotuar. W badaniu urazowym boli go lewe podłudzie, lewe podłudzie i głowa z tyłu. Dobra, ja jadę, ale jechać w stronę yy, Mokotowa czy w stronę yy, yy, tego, Woli? Dobra, dobra, jadę.